Cześć, z tej strony Runeej i zapraszam na kolejny odcineczek z Gothiczka. Pytanie brzmi, gdzie ja skończyłem? 22:17. To jest 28, tak? Tu ma 29, dobra, żeśmy tutaj pewnie zapisali. Teraz to jest odcinek noworoczny, dosłownie. O kur... Już nawet pamiętam, co robiłem. Biłem się z tymi lizardami, prawda? No jasne, że jasne. Czyli co, tak naprawdę dzisiaj expik, drodzy Państwo. Tutaj wszystko chyba mam. Jakieś kłeściki. No tak, bo powinniśmy już przejść na drugi... Jezus, gubię słowa. Na drugi akt, ale szczerze nie spieszę mi się z tym. Teraz będzie odcinek pod tytułem Expimy. I już. Tyle. Mogę się uleczyć czymś. Ziomeczki. W ogóle właśnie uzdrowienie. Muszę zrobić uzdrowienie. Co to było? Ziele, zresztą nie. Mam chyba książki od tego, nie? Pierwszy krąg magii. To będzie drugi pewnie. No tak, debil. O, uzdrowienie. Co potrzeba? Ziele. Czy mam ziele uzdrawiające? Pytanie brzmi. Korzeń, roślina, bagietne ziele. Ziele uzdrawiające mamy. Zwój uzdrowienia potrzebny, bo to też mamy. I zwój otwierania zamków nam był potrzebny z wytrychem, tak? Bo to są dwa. Te są nam potrzebne, nie piekielniki, żreć piekielniki. A ile mamy tych zeżartych? Mało. Trzeba by wykupić cóż. Jabłuszko, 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 pewne smyki, jabłuszko. Czekaj, pomyślmy. Czy tutaj mamy kogoś, kto może sprzedać nam magię? Odpowiedź brzmi nie, więc lecimy na razie do nowego obozu. I do uzdrowienia. <clears throat> No i na pewno tutaj można kupić runę, która będzie też nam potrzebna. Ty, nagle jest ich kurwa dwóch? Co tu się dzieje?
Tylko zachowaj to dla siebie.
Co ty robisz, wariacie?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Witaj, nieznajomy.
Nie wygląda, że mag.
To nie było zbyt mądre.
Nie wygląda. Jestem nowicjuszem kręgu wody. Saturas przyjął mnie na nauki, ponieważ dostrzegł we mnie potencjał.
Historii musi być jednak ziarno prawdy.
Uczę się, żeby w końcu zostać magiem wody, ale mam też wystarczająco dużo.
Pewnie masz rację.
To się już więcej nie powtórzy.
Czym zajmujesz się poza naukami? Kolekcjonuję różne stare
Tylko zachowaj to dla siebie.
Na przykład co?
Inni nie powinni wiedzieć.
Stare.
Ty, ja mam chyba 70.
W czasach na nikim nie można polegać.
Mam przy sobie.
Od co?
Pokaż. O, tak.
Dam ci za nią jedną bryłkę.
No, szefie.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Chyba żartu.
E?
To nie było zbyt mądre.
Wiesz.
Umowa.
Wspaniale, jeśli będziesz miał takich więcej.
No ja mam od cholery tego.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
No.
Jasne.
Kilka.
Dobrze, że ich nie sprzedawałem.
Dzięki. Oto.
Zawsze to dodatkowe hajsiwo, nie?
Tak długo jak...
Gdzie uciekać? Promis.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Poszukuj.
Jezus Maria, sobie ustawiłem tą lampę, to jak przezajebiście.
Dość tej
No dobra. Piorun kulisty, przyzwanie wilka. Wybuchów kilka.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Otwieranie zamków czar. Potrzebujemy. Chyba nie ma więcej, nie, co? No ale jeszcze w nowym obozie mamy magów, jak coś. Czy kurwa, chyba w każdym obozie już teraz mamy magów, co? To mi się wydaje. Masz kamyczek? Czarna ruda chyba. Czy ruda, czy nie ruda, to nieważne. Dobra, przynajmniej jedną runę będę mógł stworzyć. Potrzebuję uzbrojenia. Uzbrojenie to będzie trochę inny ten. Siekiera, sztućce. To pozostaje. Dychanie pod wodą niekoniecznie jest ciekawe.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Dobra, te dzwonki trzeba ustawić. Wiekowana maczuga, lekka maczeta, zrdzewiała kosa, maczuga kij z gwoździem. Ty, już za dużo. <laughs> Okej. No to najwyżej sobie dorobimy.
Ludzie zawsze gadają.
Jak tam u was, jeżeli chodzi o imprezy sylwestrowe w Paryżu? Ja wiem, że to będzie z mocnym opóźnieniem, to będzie około tygodnia opóźnienia, tak mi się wydaje. Ale zapytać zawsze warto. Dobra. Teraz uciekamy do starego obozu do
Tak długo jak...
I miejsce zapis, no bo 5 minutek minęło. Przepyszny herba. <clears throat> Jakie są wasze postanowienia noworoczne?
Ludzie zawsze gadają.
Bo ja mam pewne. Zauważyłem na przykład, że ja za dużo korzystam z Glovo, z Uber Eatsów i takich typu rzeczy, więc usuwałem specjalnie wszystkie aplikacje, żeby z tego gówna nie korzystać. Taki mój mały pomysł na postanowienie noworoczne.
Poszuk.
Dobra, szukaj.
No właśnie, masz kamień runiczny, co by mnie bardzo interesowało, ale powinieneś mieć też jakieś uzdrowienie, przyjacielu. Kurwa, też nie masz i ja pierdolę.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Może ja sprzedałem komuś, ja nie wiem komu.
Inni nie powinni wiedzieć.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Fuck.
Może...
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Mądrość bogów. No ja jako gówno nigdy nie był, jak widać, tak.
Ludzie zawsze gadają.
Mam już dość tej paplaniny.
Zakupimy ten kamień runiczny, bo przyda się na pewno w pewnym momencie, więc
Pewnie masz rację.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
już nie będę żałował, bo jednak możemy sobie pozwolić.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Jedziemy robić runę.
To nie mój problem.
Już nie ma co żałować na tym etapie gry.
Jeśli myślisz, że...
Ile mam? 8 punktów nauki. Cześć Miltek.
Tylko za...
Mam już dość tej paplaniny.
Tutaj powinien być stół runiczny gdzieś.
Musi być jednak ziarnko prawdy.
Cześć Drago. A ja to za mnie robisz? Dobra, kto robi runy? Przyznać się, kurwa, bo nie wiem.
Masz dla...
Tak, jak zapewne wiesz, guru posługują się magią, którą nazywają magią śniącego.
Niechcący to odkryłem.
Chciałbym zbadać jej naturę. Niestety, do tego potrzebna byłaby Bractwo Śniącego może stanowić zagrożenie, a ja chcę wiedzieć, jak wielkie. Dlatego to bardzo ważne.
O kurwa, run?
Jak mam to niby zrobić?
Niczego ci nie sugeruję, ale weź na wszelki, tylko nikomu ani słowa.
Aha.
Oczywiście.
Ty kurwa fajnie, nie? <laughs> Dał mi zwoje, których potrzebowałem.
Możesz mnie
Mogę nauczyć cię, jeśli chcesz dowiedzieć się, jakich czarów możesz.
O! Dobra, pierdol się, daj mi...
Chcę...
Czekaj, co? Ale ja... Ty stary, to takim sposobem to kurwa działa? Fuck! To niedobrze. Miałem w głowie inny obraz tego, jak to ma działać.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Czekaj, i co teraz? Będę mógł to zrobić? O co kurwa chodzi, bo zaraz się zesram. Co jest z tym stołem runicznym jest nie tak, że nie mogę go kurwa użyć, to weź mi powiedz.
Od razu wiedziałem.
O co tu chodzi? Teraz znam formułę takich zaklęć jak otwieranie zamków. Ja chcę kurwa zrobić tę jebaną runę.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Jej pojebie mnie. Mam wytrychy przecież. Mam wytrychy.
Ej, jestem głupi jakiś chyba, bo kurwa nie rozumiem.
Mam już dość tej paplaniny.
O co chodzi? Proszę, wyjaśnij mi ktoś, bo kurwa nie kumam.
To się już więcej nie
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Nie wiem, może będę mądrzejszy, jak to kliknie. Kurwa, nie wiem, o co chodzi.
Uważać na to,
No przecież, no już chyba powinienem móc, nie?
co mówisz przy obcych.
Ten chuja jakiegoś robi. Tak, ja mam.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
Nie rozumiem, czemu nie mogę robić run, a potrzebuję kurwa. <clears throat> Kamień runiczny, zwój otwierania zamków i wytrych. Mam to kurwa. <laughs>
Ludzie zawsze
On jest zbagowany, czy o chuj tu chodzi? Wiecie co, i cofnę save, bo kurwa nie rozumiem. A jeżeli to ma wyglądać w ten sposób, że ja tracę kurwa swój cenny czas na to jebaństwo, to ja nie wiem, czy ja chcę to robić, nie? 21:06. Co ja kurwa robię? Przecież mamy nowy rok, to będzie ten save. Ups. Nie wiem, to jest beznadziejne dla mnie. No kurwa, no tworzenie run i nie mogę tworzyć run. Ci weź <clears throat> zawaleka, to zobaczymy, co mamy do rozgrywki. Nie mam zielonego kurwa pojęcia. Tak wam powiem.
Ludzie za...
A może to jest tak, że trzeba najpierw pierwszego kręgu się nauczyć, żeby móc drugiego, nie? To by było bardzo ciekawe, gdyby było.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Mnie to nie dotyczy.
Lepiej się do tego nie miesza.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. To nie było
Tylko że nie sprawdzę pierwszego kręgu, bo pierwszy krąg mam kompletnie śmieciem. O Jezu. Masz dla mnie zadanie? Dobra. Może to tym się zajmiemy,
Ma tak, chciał bractwo.
Jak mam?
że jak będą szeroko
Niczego, tylko
Oczywiście.
pojęty, bo trochę jestem wkurwiony.
Tak długo, jak
mogę. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jakich czarów możesz się nauczyć, to zajrzyj do Torreza.
Nie masz racji. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Przyzwanie wilka jest najkurwa bardziej useless rzeczą w grze chyba.
Może...
O Jezu.
Nie powinieneś wierzyć.
Dobra, najwyżej wczytamy jeszcze raz. Formuły zaklęć, okej.
Musisz uważać na to, co mówisz przy...
Tak kurwa drugi krąg. To jest kurwa dziwne. No powiem tak.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dalej nie mogę używać stołu runicznego, co mnie wkurwia, jak nie wiem wiadomo co. Ale póki co przejdę się do bagniaków, tam też jest stół runiczny. Może ten po prostu jest zbagowany. I o tym nie wiem. Idę do tego balachura. Czego kurwa?
Cieszę się, że cię widzę. Mam na nasze bractwo.
Dobra, wypieprzaj, ja wiem, o co chodzi.
Jakiego gór i co da poszuk.
Mam to w nosie, tylko przyszedłem do...
Niech śnie.
Co do kurwy, nie chciałem drugiego.
W dzisiejszych czasach na nie...
Zawsze to.
Nie prosiłem o to.
Mam... Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Mam już do.
Myślę.
Ja chciałem tylko pójść do siusiaka, który krzyczy
Nie chciałbym być teraz w jego.
Wspólnie spróbowali przez
na wszystkie.
Od razu wiedziałem, że...
modlitwę zjednoczyć się duchowo ze
Bo on ma chyba ten stół runiczny także, nie?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jeżeli dobrze pamiętam, to on ma chyba ten.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Nie no, mam runę jedną, więc powinienem móc.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Siema, kretynie.
To się już więcej nie powtórzy.
Masz Quarreling?
To się chyba nigdy nie zmieni.
Ja pierdolę, nie masz.
To się już więcej nie powtórzy.
Ale się wścieknę za moment. Ale będę zły.
Którzy nigdy się nie nauczą. Lepiej się do tego nie mieszać.
Chyba jest na dole w takim razie. No gdzieś tu kurwa widziałem, że jest.
To się już więcej nie
Możliwe, że na dole.
Jeśli myślisz, że
Tam przy kowalu.
w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Może tak być, kurwa, nie musi, nie wiem, myślę głośno, no.
Jeśli myślisz, że
Po prostu ja mam taką nadzieję, że to nie jest kurwa zbagowana opcja tu. Że chciałem jednak grać pod runy też.
to się już więcej nie powtórzy.
Nie.
To się chyba...
Czego kurwa? Czego?
<laughs> Nie.
Moje szczęście niepojęte jednak się zaraz pięte. Ty masz to kurwa, widzisz, mówiłem, że gdzieś tu jest w tatarze.
Jeden z guru, alchemik, znalazł rozwiązanie. Przygotował napój sporządzony z wydzieliny z wnętrzności pełzaczy.
No i co, i dalej tego nie mogę kurwa używać, tak?
Bracia wypili go przed rozpoczęciem modłów i ich duchowe siły zjednoczyły się.
No i mogę. Ale po co mi te 100 runiczów, skoro nie mogę z nich skorzystać?
W tym samym czasie nasi nowicjusze wyruszyli do innych obozów, by głosić tam nauki śniącego i wyprowadzić niewiernych z błędów pogaństwa.
Nie wiem, jak to indziej taki kurwa baga kurwa. Nie wiem. Na pewno cofnąłem sensu, już nie ma. Nie wiem, może poszukam, zobaczę gameplay na YouTubie jakieś, a może mam coś zbugowanego z modami. Dobra, wracamy do rozgrywki, zobaczymy. Poprawiłem listę modów. Okazało się, że miałem dwa mody, które mogły coś tam szprechnąć nieodpowiednio. Zobaczymy, jak będzie teraz. O, już widzę różnicę, bo tutaj się troszeczkę
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Pewnie masz...
pozmieniało.
To się już więcej nie...
Od razu wiecie, tylko musisz. Myślałem, że to się skończyło.
Niektórzy nigdy się nie Zawsze to samo.
Jest trochę inaczej.
Tylko mam już dość.
Nie chciałbym.
Kiedyś takie sprawy załatwiały się chyba nigdy nie skończy.
Oby to było to, bo naprawdę nie mam ochoty zaczynać od nowa biegów.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Cześć, Drago. Dawaj, kolego, pomóż mi.
Masz tak, jak zapewne chciałby bractwo, ja niczego, tylko
Dobra, to znamy ten quest.
Oczywiście.
Ale chciałbym się nauczyć od ciebie wytworzenie runy.
mogę, jeśli chcę.
Otwieranie zamków, przyjacielu.
Takie sprawy załatwiało się
Ale mam tego dość już, nie? Już mnie denerwuje.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie no, popieprzy mnie z tą grą, naprawdę.
Lepiej się w nic nie
To już tak było dobrze, tak było dobrze.
To nie było
Szefie, i to się nagle okazuje, że kupa.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Nie wiem, no załamka, kurwa, załamka.
Nie powinieneś wierzyć.
Ech. Mamy wytrychy. Mamy otwieranie zamków. Chyba że serio też część do tego, ale wątpię, bo ja mam tą jebaną książkę.
To się chyba...
<clears throat>
Ludzie... To nie było zbyt mądre.
Pokażę ci.
No to masz tylko to mi zostało, ja tak nie chcę.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Poszukuj.
Przecież ja mam te jebane książki.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Ale dobra, niech mu będzie, że kupię od niego jeszcze raz. I jebać to. Czy to mi coś da? Najpewniej nie, ale spróbujmy.
To się już więcej nie powtórzy.
Dobra, zatestuj to i nawet mogę dać O, samo zupełnie. Pierwszy raz widzę, zajebiście. Dobra, zobaczymy może teraz, kurwa, jak kupiłem tą książkę od niego zamiast ukraść.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Przeczytam skrót manualu.
Inni powinni wiedzieć.
Bo już brakuje mi cierpliwości, nie będę okłamywać. Brakuje mi bardzo cierpliwości dużo.
Lepiej się w nic nie pakować.
Dobra, a wiecie co? Jeszcze możemy zrobić takie coś. Zapiszemy, wczytamy grę. Może po wczytaniu gry będzie można. O. Może tak się uda. Może się odbuguje przy wczytywaniu. Błagam, żeby tak było.
To nie mój problem.
Czy się zaraz nie trafi coś. Przecież mam wszystko, co potrzebne. Dlaczego kurwa nie działasz?
Lepiej się w nic nie pakować.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Niektórzy.
Są jeszcze jakieś inne stoły.
Tylko zachowaj.
Nie chciałbym być teraz
W sensie, jaka to będzie gra kurwa magiem, jak ja nie mogę robić run? To będzie chuj, ja nie gram.
Jeśli myślisz,
Lepiej się do tego nie mieszać.
To się chyba nigdy nie
Nie wiem, no bardzo mi się podoba ten mod, ale no kurwa, co ja mam zrobić, jak mi część gry nie działa i to taka, która jest dla mnie bardzo ważna.
Masz rację.
A tu czekaj, kurwa, ile potrzeba many na stworzenie runy? Bo najpewniej jest potrzebna mana, nie? Tak mi się zawsze wydawało. Czekaj, przeczytajmy to jebane gówno. Tak, jeszcze raz i powoli. Koszt many. To ja to kurwa przeżywam, a to prawdopodobnie nie mam tyle many, żeby to zajebać. Nie no kurwa, to nie. Koszt many 10. Nie to jest ryba. A nie, koszt many to jest...
Ja będę płakał. Przysięgam, że zawsze popłaczę, bo nie mam takiej siły. Zawsze, kiedy znajdę samą grę, to musi być coś nie tak. Kurwa, literalnie zawsze. Nie może być tak po prostu.
W dzisiejszych czasach.
Kurwa, nie może być. To co ja mam teraz zrobić?
Było.
No w sensie, co to będzie za gra magią, kiedy kurwa runy nie odpalić?
Do zobaczenia.
W dzisiejszych.
Nie wiem, no spróbuję jeszcze to próbować w jakiś sposób. Pewno, no kurwa, nie chcę porzucać tak dobrej gry.
Teraz nie Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Zwłaszcza, że tyle żeśmy z nią spędzili, nie?
Gadajmy lepiej o czymś innym.
Kurwa, kocham Gothica, no ale to jest kurwa niepojęte. No, to, że on się kurwa zastanawia w ogóle. No i co kurwa łypiesz ramionami? Nie może teraz spadła runa, no zajebiście. Coś zrobił. Może z tej strony trzeba. No nie, no kurwa, on nie rozczytuje tego, że to jest stół runiczny w ogóle. Nie wiem, chyba wychodzi.